Etap prac Komisji Śledczej w sprawie Pegasusa dotyczy e, działań w Polsce, działań służb specjalnych. Senator Krzysztof Brejza i pełnomocnik Dorota Brejza dzisiaj razem z nami. Bartosz Arłukowicz prowadzi tę sprawę również jako członek komisji.
Szanowni Państwo, dziś Komisja Śledcza zapozna się z przeprowadzeniem wyborów przez służby pisowskie w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ta wizyta jest pokłosiem wizyty Komisji Śledczej Parlamentu Europejskiego w Polsce i tych wrażeń negatywnych członków Komisji Śledczej Parlamentu Europejskiego z wizyty w Polsce, kiedy strona ministerialna PiS nie skonfrontowała się z Komisją Śledczą i odmówiła udziału w posiedzeniu komisji w Warszawie. Wiem, że członkowie Komisji Śledczej Parlamentu Europejskiego byli niezwykle zaniepokojeni takim potraktowaniem. Członkowie Komisji Śledczej identyfikują problem Polski w inny sposób niż problem użycia Pegasusa w innych państwach Unii Europejskiej. Komisja Śledcza Parlamentu Europejskiego dostrzega użycie tej cyberbroni, nielegalnej cyberbroni w trakcie kampanii wyborczej do podsłuchu sztabu opozycyjnego. I to jest fakt niespotykany w innych państwach członkowskich, fakt uderzający w podstawy procesów demokracji, proces, procesu wyborczego. I o tym będziemy dzisiaj rozmawiać podczas posiedzenia Komisji Śledczej.
Szanowni Państwo, to posiedzenie jest dla nas szczególnie ważne, dlatego że wizyta Komisji Śledczej Parlamentu Europejskiego w Polsce tak naprawdę uświadomiła politykom z całej Europy, że polski rząd nie chce wyjaśnić tej sprawy, że polski rząd używał Pegasusa przeciwko opozycji, przeciwko prawnikom, prokuratorom. Właściwie na każdej z posiedzeń zadajemy pytania, czy tego typu użycie tych programów szpiegujących przeciwko politykom, prawnikom, prokuratorom, czy jest naruszeniem, złamaniem praw człowieka wprost. Pięć minut temu zadawałem to pytanie profesorom prawa i oni stwierdzili wprost, że jest to inwazyjne naruszenie praw człowieka, naruszenie zasad demokracji. Ta wizyta w Polsce też uświadomiła politykom europejskim, jak daleko nasza demokracja pogrążyła się w jakichś szarych strefach, dlatego że tak naprawdę dopiero w Polsce politycy europejscy przekonali się o skali używania nie podsłuchów, tylko szpiegowania polityków opozycji, prawników, innych przedstawicieli świata publicznego. Dzisiaj będziemy rozmawiali z Krzysztofem Brejzą. My tę sprawę doskonale znamy, bo jesteśmy wszyscy Polakami, wiemy, jak to w Polsce chodziło, ale politycy europejscy na pewno będą mieli bardzo wiele pytań do senatora Brejzy i do pani, pani mecenas, więc za chwilę ruszamy.
Chyba w Hiszpanii i na Węgrzech to jednak też była walka polityczna, tak? Jak, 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 na czym polega ta różnica?
Różnica polega na skali użycia tych materiałów szpiegujących i celu, w jakim one są używane. Ja zadawałem dzisiaj pytanie profesorom prawa, czy są w stanie przytoczyć proces w Europie, w którym skazano przestępców przy użyciu Pegasusa. I oni de facto powiedzieli, że nie znają takiej sytuacji, żeby skazano prawdziwych przestępców używając Pegasusa, zaś Pegasusa używa się, jak widać, zasłaniając się bezpieczeństwem narodowym w Polsce przeciwko politykom.
Mamy sytuację, w której no, możemy już mówić o faktach, które, do których komisja doszła, czyli liczba krajów członkowskich, gdzie używano tego rodzaju systemów, to nie jest jeden czy dwa przypadki, tylko kilkanaście. Mówimy o czternastu piętnastu państwach, ale tylko w Polsce zdarzyło się to bezpośrednio w czasie trwającej kampanii z hakowaniem sprzętu szefa jednego z komitetów wyborczych. Więc można powiedzieć, że tak, bardzo różne przypadki w różnych krajach miały miejsce. Ale tylko w Polsce mamy tak wyraźną koincydencję czasową kampanii wyborczej i jeszcze tego osoby, która z kampanią miała związek. Odmowa w tym wypadku współpracy służb, które powinny dzisiaj współpracować i być otwarte na pytania ministra sprawiedliwości czy jakiegokolwiek przedstawicieli rządu, jest też jedynym przypadkiem w Europie odmowy takiej współpracy. To też świadczy o tym, że mamy zupełnie szczególną sytuację, jeżeli chodzi o Polskę.
Jeszcze jedno zdanie. Sprawa Pegasusa jest niezwykle trudna, dlatego że owiana tajemnicą, prywatna spółka, rządy, jak widać w Polsce nie chcą rozmawiać. Ale chcę też zapewnić, że praca Senackiej Komisji Wyjaśniającej sprawę Pegasusa, praca Komisji Śledczych w Parlamencie Europejskim to są kolejne elementy odsłaniania tej, tej tajemnicy. I chcę też powiedzieć, że będą ruszały śledztwa prokuratorskie w krajach członkowskich. I chcę też zapewnić wszystkich tych, którzy kupili Pegasusa i nielegalnie nim szpiegowali ludzi, że wcześniej czy później poniosą odpowiedzialność karną.
Panie pośle, no jest komisja śledcza w Parlamencie Europejskim, ale chyba Unia Europejska, nie wiem, czy do końca ma doprecyzowane kompetencje w tej sprawie. Jakich działań oczekujecie, jakich skutków na poziomie unijnym oczekujecie?
No, ta komisja nie ma uprawnień śledczych, to oczywiste, czyli prokuratorskich, ale ma uprawnienia do tego, żeby stworzyć wysłuchania w Parlamencie Europejskim, gdzie kultura polityczna w Europie jest kompletnie inna niż w Polsce. Ktoś zapraszany tutaj przed oblicze Komisji Śledczej z Europy po prostu się stawia i mówi to, co wie na ten temat. Więc ta komisja być może nie wyjaśni w stu procentach tej, w mojej ocenie, jednej z największych afer europejskich, polskich i europejskich, zaś na pewno będzie jej elementem. Kiedy ruszą prokuratory krajowe, kiedy świadkowie zaczną wnosić pozwy przeciwko tym, którzy ich szpiegowali, z całą pewnością ta sprawa będzie wyjaśniona, a winni ukarani.
No ale na poziomie unijnym w jaki sposób?
Panie,
No, ta, ta sprawa dotyka też polityków unijnych, dotyka komisarzy, komisji. W związku z tym instytucje unijne, które do tej pory prawdopodobnie nie spotkały się z tego typu zjawiskiem, rozmawiamy z Europolem, rozmawiamy z różnymi agencjami europejskimi. Ja myślę, że wszyscy tak naprawdę w tej chwili otworzyli szeroko oczy, widzą potrzebę zmiany prawa, wprowadzenia jakichś cywilizowanych zasad szpiegowania ludzi. Ja przypomnę, że na wschodniej granicy Europy toczy się wojna, tam spadają bomby i w żywotnym interesie tych, którzy w wojnie służą, jest inwigilowanie choćby polityków europejskich, którzy decydują o sankcjach europejskich nakładanych między innymi na Rosję i Putina.
Szanowni Państwo, nie ma podstaw prawnych do tego też w systemie polskim, żeby tak inwazyjne narzędzie szpiegowskie było stosowane. To narzędzie jest nielegalne. W moim przypadku to narzędzie zostało użyte dwojako. To był permanentny podsłuch przez sześć miesięcy w dwóch kampaniach wyborczych z wyłudzeniem zgód sądu, ale też doszło przecież do rozbicia pracy sztabu poprzez publikację w telewizji rządowej wykradzionej, zafałszowanej korespondencji. Wykradzionej korespondencji sprzed wielu lat przy użyciu tej, tej inwazyjnej cyberbroni. No, doszło do ewidentnego wpływu na przebieg wyborów parlamentarnych w dwa tysiące dziewiętnastym roku i te rozmowy, które toczymy również na poziomie europejskim, stawiając się przed Komisją Śledczą Parlamentu Europejskiego, mają służyć temu, żeby ta historia nie powtórzyła się w przyszłości, w przyszłorocznych wyborach. Żeby ta gra służbami, bo wiemy, że ten rząd potrafi jedyne co skutecznie robić, to manipulować i rozgrywać materiały operacyjne służb. To jest ostatnia rzecz, która im została. Proszę zobaczyć też, z czym mamy do czynienia w Polsce w ostatnich tygodniach z tą kampanią oczerniania Donalda Tuska. Szanowni Państwo, my toczymy w sumie trzynaście różnych spraw. To są pozwy wytoczone telewizji rządowej, kilka spraw, pracownikom telewizji rządowej. W sprawie głównej o fałszowanie materiału wykradzionego Pegasusem w grudniu wygraliśmy postępowanie zabezpieczające ze spółką T V P. Kilka spraw jest w toku. Jestem też pokrzywdzonym w śledztwie wszczętym przez prokuraturę pana Ziobry, przeniesionym do Ostrowa Wielkopolskiego, ale widzimy z moją adwokat, że władzy na wyjaśnieniu tej historii nie zależy. To śledztwo toczy się w sposób ślamazarny, dotyczy wątków, które nie wyjaśniają istoty użycia tej cyberbroni. Natomiast też z opinii prawnych, którymi dysponujemy, zamówionych przez Senat, z wielu opinii prawnych wynika, że to narzędzie jest absolutnie nielegalne, nie jest to narzędzie kontroli operacyjnej, to jest broń cybernetyczna, która powinna być rzeczywiście stosowana, ale na podstawie regulacji prawnych, których nie ma, ale powinna być stosowana do przestępstw terrorystycznych, do udaremniania zamachów terrorystycznych, ale w oparciu o regulacje prawne, które należy dopiero stworzyć i w oparciu o system kontroli nad działalnością służb specjalnych. Obecnie takiego systemu kontroli nad służbami specjalnymi w Polsce nie ma. Ten system został rozmontowany.
Zapytała Pani o wnioski na przyszłość i, i kwestie instytucji europejskiej, które i jakie mogą, mogą z tej komisji wyciągnąć. Już się w gruncie rzeczy dzieje to, czego oczekujemy i myślę, że takie wnioski będą dużo bardziej konkretne i przeniesione także na przepisy prawne. Ale już to się dzieje, bo w raportach, za które odpowiada komisarz Reynders, jest cały paragraf dotyczący po pierwsze tych kwestii związanych z bezpieczeństwem, czyli używania tego rodzaju, tego rodzaju sprzętu, więc każdy kraj jest opisywany, również nasze przypadki, ale kolejnym paragrafem jest kwestia bezpieczeństwa wyborów. Więc czy one są wolne i fair, czyli prowadzone w takich warunkach, które gwarantują no, właściwy, demokratyczny proces. To jest kolejny element e, corocznych analiz i raportów, ale na przykład wczoraj po komisji, w której mieliśmy przedstawicieli instytucji, które bezpieczeństwem cyfrowym się zajmują, wnioski są też oczywiste. Nie może być tak, że mamy tak ogromny w Europie bałagan, jeżeli chodzi o instytucje chroniące bezpieczeństwo. W Polsce na przykład cztery certy. Z jakim ośrodkiem ma współpracować C E R T europejski, który skądinąd chroni tylko instytucje europejskie? Ta współpraca musi być w zasadzie codzienna przy dzisiejszych zagrożeniach i musi powstać jeden też standardowy system bezpieczeństwa i ochrony obywateli, ale też instytucji krajowych i europejskich. Jeżeli nie będzie tej współpracy, można powiedzieć, że ta, to ryzyko narażenia się na, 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 na przykład działania obcych służb, o których Bartosz Arłukowicz mówił, czyli takich zagrażających bezpieczeństwu Europy, jest bardzo duże. To jest we wspólnym interesie, by ta integracja nastąpiła.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.